To jest sześćdziesiąt sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Zaczynamy. Względność myśli. Wszystko jest inne niż nam się wydaje. Dzieje się tak, ponieważ interpretujemy pewne fakty, a każdy z nas ma rozum, prawie wolną wolę. Dlatego powstają różne, czasem błędne interpretacje. Wydaje się, że żyjemy w rozwiniętym świecie pod każdym względem. Jednak okazuje się, że wciąż na całym świecie głoduje około miliarda ludzi. Jest to duża część naszej populacji, następne miliardy żyje na granicy ubóstwa. W Polsce i krajach sąsiadujących dziesiątki tysięcy dzieci nie dojada każdego dnia. Wystarczy trochę zmienić punkt widzenia na świat. Żyjemy sobie w centrum Europy, a w innych krajach panuje notoryczny głód. Ludzie nie martwią się, czy wybrać buty od Prady czy Gucciego. Oni martwią się o to, czy dzisiaj będą mogli coś zjeść. Więc taki system, jaki panuje w Polsce, jest całkiem dobry. Zawsze rano widać na mieście ludzi idących do pracy. Do pogoni za pieniędzmi. Jednak ta kasa daje im w miarę godne życie, bo mają co do gara włożyć. Fakt, że zarobki są gorsze niż w Szwajcarii, jednak jakieś są. Chociaż bezrobocie jest niskie, firmy zwalniają pracowników. Jednak ten miliard głodujących w tej chwili ludzi daje do myślenia. Fakt, że niewolnicze życie pracownika jest szare. Ale takie niewolnicze życie dotyczy nas wszystkich. Nawet gwiazdy telewizji wykonują swój zawód za pieniądze, które dają im jedzenie. Zarabiają dużo więcej. Jednak oni pracują, aby zarabiać. Więc są trybami tej samej maszynki, co i my. To jest sześćdziesiąt sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.